I moi drodzy, właśnie wbiegłem na balkon. Ale czemu wbiegłem na balkon? Ponieważ dziś pojedziemy w pewne miejsce, które tak naprawdę nawet widać, słuchajcie, z tego balkonu. Zobaczcie, tutaj mam widoczek na wschodnią część Krakowa i jak się przyjrzymy, to w tym miejscu jest taki grzybek, to jest nasza Tauron Arena i koło tej Tauron Areny, widzicie, jest trochę zieleni. Dlaczego jest tyle zieleni? Ponieważ jest tam park lotników i wybierzemy się do tego parku lotników dzisiaj, ponieważ jeszcze was przytrzymam w niepewności i powiem wam, dlaczego to właśnie tam jedziemy. Albo zresztą powiem wam wszystko w samochodzie. Już za parę minut będziemy na miejscu, ale zanim dojedziemy, to jestem wam winien parę wyjaśnień. Mianowicie, moi drodzy, moją taką główną zajawką łamaną na sport, która całe życie siedzi w moim sercu, to są rolki. I ja jeździłem chyba z 10 lat, dawno temu w zasadzie, ale myślę, że tak od 10 roku życia do 20, tam powiedzmy pierwszego roku życia jeździłem na rolkach, ale na skateparkach, na agresywnych rolkach i naprawdę było mi świetnie, ale słuchajcie, ja zdobyłem w międzyczasie tych kontuzji spowodowanych przez rolki z 30 i naprawdę miałem nawet dwa razy pęknięcie kręgosłupa i naprawdę straszny przypał sobie narobiłem i nie chcę myśleć, jak się będę czuł na starość. No w każdym razie stwierdziłem, że skoro nie wypada już sobie łamać kości w tym wieku, bo co by nie było, trzy dychy się zbliżają, no to trzeba wprowadzić jakąś zmianę. No i stwierdziłem, że sprzedam moje zakurzone stare roleczki do jazdy agresywnej i kupię rolki freeride'owe, czyli takie po prostu, dzięki którym będę w stanie pokonywać bardzo duże odległości, często będę mógł to robić szybko, ale dodatkowo takie, które będą naprawdę tak zwrotne, jak to tylko możliwe. No i jak pomyślałem, tak też zrobiłem. Kupiłem wypasione rolki Rollerblade Twister Edge, które, słuchajcie, mają taki poziom czucia, że to ciężko jest mi normalnie ogarnąć moim mózgiem, bo to działa tak, słuchajcie, że ja sobie pomyślę, że chcę ruszyć stopą lewą albo prawą i to się dzieje w ciągu ułamku sekundy. Są skubane tak, jak to nazwać? No, weź, że sobie przypomnij, proste słowo. O, wiem. Chodzi mi o słowo precyzyjne. To są tak precyzyjne rolki, że ja jestem w szczerym szoku. No i ogólnie ostatnio sobie jeżdżę po bulwarach wiślanych i to nieważne, czy to jest w Krakowie, czy tam gdzieś pod Krakowem. Wiadomo, że po centrum też sobie lubię pośmigać. Błonia bardzo często można mnie spotkać, jak zapieprzam ze słuchaweczkami, ale ostatnio wbiłem się na skatepark w Parku Jordana i naprawdę dobrze mi szło do momentu, aż nie wypieprzyłem na kolano i sobie nie zdyskwalifikowałem jeżdżenia na miesiąc. W każdym razie już jestem po kontuzji, wszystko jest w porządku i słuchajcie, chodzi o to, że ten park przypomniał mi, jak fajnie jest niekoniecznie skakać po rurkach, ale ogólnie jeździć po rampkach i tak dalej. I słuchajcie, my w Krakowie w Parku Lotników mamy coś takiego jak pump track. I pump track to jest taki tor, taki asfaltowy, nie wiem nawet jaka tam jest nawierzchnia, czy ona będzie spoko na rolki, czy nie, ale w pump tracku polega na tym, że nie tyle co odpychamy się, żeby jechać, tylko pompujemy samymi udami, żeby właśnie sobie robić te wszystkie różne sztuczki. Znaczy nie sztuczki, po prostu przejazdy. Ja muszę spróbować wjechać na ten pump track, bo jestem tak ciekaw jakby moich umiejętności, I tego wszystkiego, że to jest normalnie no, zajawa nie do opisania. Tylko że gdzie ja jestem? A, dobra, jest git. Skarpetki w buldożki. A co wy myślicie? Dobra, ziomy, jesteśmy na roleczkach. Musicie w ogóle mi wybaczyć, że wyglądam jak debil w tych słuchawkach, ale ostatnio rozwaliłem słuchawki, jak byłem na rolkach te małe, no i muszę jeździć z dużymi. Też nie wiem, jak mnie będzie słychać, jak jadę na rolkach, no bo jest strasznie głośno od wiatru. W każdym razie, proszę bardzo. Oto nasza krakowska Tauron Arena. No i słuchajcie, za nią jest park lotników i nie wiem, gdzie ten pump track jest. Musimy go znaleźć. Wiem też z internetu, że w parku lotników jest skatepark, ale z racji przeznaczenia moich roleczek trzeba unikać skateparków, no bo zobaczcie. Tu nie ma jak wskoczyć na rurę, ale alejki tu są średniawe, powiem wam szczerze. Zaraz znajdziemy pump track. Nigdy nie jeździłem po parku lotników na rolkach. Nawet go nie zwiedzałem do końca, tak wiecie, totalnie. Zawsze mam ten problem, że nie umiem sobie zrobić rozgrzewki jak normalny człowiek, tylko zero-jedynkowo. W każdym razie, ziomy, ja już widzę pump track i nie ma na nim ludzi. Fuck. Widzę, że jest trochę mokro. Dobra, podjedźmy tak trochę tutaj. O grubo! Ty, wyleciał mi iPhone. Trochę się rozgrzałem na tym pump tracku. I powiem wam jedno. Miałem wczoraj zamawiać ochraniacze i ich jeszcze nie zamówiłem. A to jest miejsce, które cholernie wymaga ochraniaczy. Serio. Tu można takie prędkości nabić. Dej! Dej! Tu można latać. O, grubo! O! Lecę. Ała. No właśnie. Można się wywrócić, kurde. To męczy jakieś 100 tysięcy razy bardziej niż szybkie jeżdżenie po asfalcie po płaskim. Ale wypas, ziomy, coś czuję, że będę tu wracał regularnie, tylko muszę się wyposażyć w ochraniacze, bo bez tego to naprawdę nie ma co tu wjeżdżać, więc jak coś, to ja tylko raz, moi drodzy, tutaj przyjechałem bez ochraniaczy, następny raz już będzie z ochraniaczami i mam do was prośbę, koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy chcecie kolejną część, jak już będę miał więcej i będę tu robił sztuczki. Dajcie znać. Znowu wyrżnąłem. Moment.
O kurde, kiedyś to się umiało lepiej. Powiem wam, że to jest mega zabawne, bo ja pamiętam w głowie, mój mózg pamięta sekwencję ruchów i on umiałby to wykonać, tylko że problem jest z kondycją i z siłą, no bo wiecie, człowiek się trochę zestarzał, ma gorszą kondycję, ma mniej siły i to jest masakra, bo głowa doskonale pamięta wszystko, ale nogi nie dają rady, masakra. No ale dobra, chyba muszę stąd spadać, ziomy, bo jeszcze pół godziny, prawie umarłem już, wywróciłem się dwa razy, nie mam tych ochraniaczy, więc przykład sobie daję. Mówię wam, trzy kółka i nie ma jak złapać oddechu. Masakra. Ja nie mogę. Ale jest wypasiona miejscowa. Będę dążył do tego, żeby moja kondycja pozwoliła mi tu jeździć, bo póki co naprawdę jest masakra, a myślałem, że nie ma tragedii. Ale baja. Bo jak ja jeździłem na rolkach, to jeszcze nie było takich rzeczy jak na przykład pump track, no nie? Więc jakby człowiek jeździł po całej Polsce, po skateparkach, bo w Krakowie było ciężko. Nie mówię, że nie było skateparków w Krakowie, ale wiadomo, że im więcej, tym lepiej, nie? Ale ten pump track dychę daje. Dychę daje, w związku z tym spadam stąd, ziomy. Ja, ale ile to daje zabawy. Dobra, jeszcze jedno w drugą stronę. O, i możemy tu zakręcić. O, zajebiście. Dobra, ostatnie. Znaczy przedostatnie, przedostatnie jest zwrotka zawsze. O, to jest najgorszy. O. Dobra, koniec. Także kochani, jeśli film wam się spodobał, to nie pogardzę łapeczką w górę i subskrypcją, jeśli ktoś nie subskrybuje. O, ale prędkość! I cóż mogę dodać więcej? Jeśli chcecie więcej odcinków z moich zajawek, to piszcie w komentarzu, bo tak się składa, że zajawek mam wiele. No dobra, może nie tak wiele, ale lubię... O, żeż, fuck! O, dej! O, grubo! O, ale żem wjechał w aleję! O nie, skończyło się, patrzcie! Shit! Serio? Skończyła się ścieżka. Muszę poznać jeszcze park lotników. Tymczasem wracam do auta, a wy miejcie się dobrze. Hej!
Kurwa. Wyjebałem chory łokieć. Ja pierdolę! Złość!